No i witam ponownie. Tu mamy kilkanaście obiektów. Tam, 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 po tym, gdzie to jest? Tam gdzieś, no i w koło. A my lecimy do tego. Tu oto tego. Nie wiadomo, czy da się tam wejść, czy nie. Coś to z koleją wspólnego. Ponoć tu jest jakaś fabryka obok. Więc też może być różnie. Nie wiadomo, czy to opuszczone, czy nie. Ale coś tu pisze. Zakład taboru kolejowego. Ok. Zakład taboru kolejowego. I tu też jakieś pustki. Więc na razie lecimy to zobaczyć. Tylko że ten zakład wygląda, jakby był ten może opuszczony, ale obok to wszystko, czyli to by było czynne. Jak to tu wygląda w środku? A tak, sprawdzimy, czy się da wyjść. Ale martwi mnie to, że tu to tak jakby było nieopuszczone. Ale nie wiem, przejdziemy w koło i zobaczymy. Najwyżej nam powiedzą: „Panie, idź pan sobie”. No. Kamer nie ma, bo są drzwi otwarte. Więc co, po cichaczu trzeba wyjść. Dobra, nikt nas nie słyszał, więc trzeba uważać na szkła. Nie łaź po szkłach. Nie łaź po szkłach, dobrze powiedziane. A tu są wszędzie szkła. O.
Wiync tu mōmy piwnica. Lecz na razie tam niy wchodzimy. Ok. A co? Tu na razie nic niy ma. Więc jednak zaczniemy od góry. Dobrze, że dzisiaj jest pierwszego. Dalej. Tu nie ma ludzi. Też jakieś papiery popalone. Idź na to. Idź. Biuro Projektów Kolejowych. Coś o kolei, ale co?
Takie, co są w dobrym stanie, to może weźmy.
No. Teczki, teczki. Czyli coś tu robili z lokomotywami, a my idymy dalij. Tu otchłań. Jedynie co, to trzeba patrzeć na podłogi, bo to miękkie te podłogi coś są.
Tu jest ta wieża ciśnienia, ale to wyjdziemy z drugiej strony. Ale to jest i tak nie ten budynek, co ma być i tak. Zobaczymy go na mapie dokładnie. I wbijemy przy okazji. Idziemy teraz wyżej. O, u góry już widać, jak podłogi wyglądają. Więc trzeba uważać. Tam nic nie ma. A tu już sufit padaka. Więc do bocznych nie ma co wchodzić. Tu też nie ma co wchodzić. Bo przegnite. No tu już w ogóle przegnite. A tu schody do góry.
Strych diabła 666. Nic, to my udajemy się na dół zobaczyć tą wieżę ciśnień i jeszcze inne obiekty. No to takie zwiedzanie na spontanie. Udajemy się teraz ta wieża zobaczyć. O, tamta. Czy jest dojście? I tam potem w oddali jeszcze te budynki. Ale to jest ogólnie jakiś taki wielki teren zakładowy, w którym idzie poszaleć. Ale raczej do wieży się nie dostaniemy. Raczej na 200%. Zabudowana z każdej strony. O. To idziemy tam. Oto tam. No to w drodze do tego budynku taka ciekawostka, patrzcie, kanał do pociągu. <clears throat> Do naprawy pociągu od dołu, chyba. Tak sądzę. Ja, raczej tak. Więc po lekku i do przodu. Przy zachodzie słońca. A tak to z tyłu wygląda. Jesteśmy. No ale sami widzicie, że okna pomurowane, więc ciężko powiedzieć. Tory są, <clears throat> jak to mówią, jak nie sprawdzisz, to się nie dowiesz. Co tu pisze? Uwaga, teren prywatny, wstęp wzbroniony. No to prywatny mój, ale chyba. Te tory coś szerokie, kurczę. No ale ja mam tyle pojęcia o pociągach, co nic. Nic, przejdziemy to w koło. Jeśli znajdę jakieś tam dogodne wejście, czy coś w tym stylu, to będę nagrywał, więc widzimy się zaraz. No niestety nie da się wejść. Auta stoją, a ludzi brak, no z powodu daty takiej, a nie innej. Tu jakieś papierki.
Jakieś rejestry, co to jest? Więc niestety <coughs> zobaczymy tu i uciekamy. No. Więc widzicie, tam nie dało się wejść. Więc jeśli może będzie jakieś wejście po drodze, coś innego, coś w stylu tamtego, to nagram, a jak nie, to dziękuję za oglądalność i widzimy się w następnym odcinku.